Dzień dobry i witajcie w moim vlogu. Dzisiaj jedziemy... W... Muzyka mnie dekoncentruje. <laughs> Będziemy jechać do mini zoo. Mam nadzieję w ogóle, że mi nie zrobi praw autorskich przez tą muzykę w tle. Ale dobra. Ja tu gadam, to leci w tle, to nie, ja tego nie puszczam jak coś. Nie, nie, nie. To po prostu moja kuzynka słucha, <laughs> jak coś. I tak właśnie jedziemy do mini zoo. Zrobię wam takie przebitki, zbyt dużo gadać nie będę. O, ciocia. Mogę cię pokazać?
Nope.
Dobra, to widzimy się tam na miejscu. Chyba że podczas drogi będzie jeszcze coś ciekawego. Bo w Mega Omega dostałam pieniądze od kuzynki, ale dużo.
Ej, patrz, położył się kogut.
Jesteśmy i mamy jakieś zwierzątka.
Kogut.
Nie wiem, co to jest za zwierzę.
Nie wiem, takie coś o i kogut.
Takie coś, ja i mam nadzieję, że to do mnie za blisko nie podejdzie.
Patrz, kogut się fajnie.
Idź ode mnie! Ja, ja, się, ja tego nie lubię już. Jeju, królik! To taki żywy!
Króliczek, a on cię nie ugryzie?
Patrz no! Patrzcie, jaki królik! Dzień dobry! E, poszedł sobie. Nie lubi mnie.
To coś tu idzie.
<laughs> O, patrzcie, kaczki!
Biją się.
O, biją się. Walka, jakie, czegokolwiek, cokolwiek to jest.
To ten plasterek marchewki na głowie.
Koza za nami łazi.
Ja jej dam plasterek marchewki na głowie.
Nie dam ci.
Patrz, tu mam.
Odczep się ode mnie. Mini kogut! Ojeju, sarenki, dzień dobry!
Im też mamy dawać duże? Halo, halo. One nie mają zębów.
Dzień dobry.
Weźcie tak harko.
Dzień dobry.
One są na końcu. One są za...
Ale ten ma jakie majestatyczne rogi. No to malutka taka. I kogut.
O, to są malutkie.
Dzień dobry.
Lena, patrz, kto jest na końcu.
Lena, świnki morskie są na górze.
Wiesz, ile ich tam jest?
Nie wiem, ile ich tam jest. Dzień dobry.
Koniów, a koniów. Ma, i ma malutkie. To jest dla konia.
A ja nie chcę, ja się boję.
Patrz, ja ci pokażę. Patrz.
<laughs> Co mi to?
Chodź tu, masz. A ta zjada wszystko.
Krowa! Dzień dobry. Czy ty chcesz marchewkę może? Proszę bardzo. Dam ci marchewkę. Proszę bardzo, marchewka dla pani. Czy tam dla pana. Ty jesteś krowa, czyli ty jesteś ona. Dobrze. Ale muszę cię zmartwić, bo to była moja jedyna marchewka. Więcej nie dostaniesz. Żegnaj.
Ej, gdzie moja marchewka?
Witaj.
A ta koza nadal za nami łazi.
I krowy.
Nie, to dla krowy też.
Chcesz może jeszcze? No weź mi nie jedz.
Krowa.
Ja idę do krowy.
Tutaj to ja jej dam.
Możesz ją tu pogłaskać.
O, nas nie.
<laughs> Biegł na nas, jakby chciał nas, nie wiem co nam zrobić. Odsuń się ode mnie. Nie wiem, że ty chcesz.
Bo tam jest jeszcze baby świnka.
O, baby świnka.
Idziemy dalej, tak?
Ej, damy barankowi tego.
No to masz krowę.
Marchewkę. Bo why not w sumie. Masz, baran. No B. Jakie to dźwięki wydaje? No masz, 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 masz. Tylko nie. Ja już więcej nie mam. To nie tak. <laughs> On mnie goni. Idź ode mnie. Ej, bo on mnie goni.
One plują.
No one wiesz, za żarciem idą, nie?
On mnie goni. Ej, ale ty jakie te jelenie dźwięki wydają w ogóle.
Daniele, nie jelenie.
Ej, czemu tu jesteś taka?
Dobra.
Co się boi?
Witaj.
O, patrz, świnka do ciebie idzie.
Jakie to jest śliczne. Dzień dobry. Już ci dam marchewkę. A to co to, to ma takie tutaj tam pod spodem dla alpak?
No, różne są.
Czy one mogą też?
Ale ma fajne rogi w dotyku.
Proszę bardzo. On jest straszny, on mnie gonił. Ja się go boję.
No, wszyscy mają na dole.
Ja, jak włożyła głowę. Dzień dobry.
Dotknij sobie jego rogu.
<laughs> Nie, idź ode mnie. To nie jest dla ciebie. Ty już dostałeś swoje. To jest dla alpaki. No i się pogłaskać.
No już ci dam.
<gasps> Jaka ona jest mięciutka, nawet sobie nie wyobrażacie.
Ała!
Ty, kolejne kozy.
No to jak patrz.
O, witaj. Chcesz może marchewki? Już ci dam. Proszę bardzo, marchewka dla pana. Czy tam dla pani, nie wiem. Nie rozróżniam. Dzień dobry. A teraz muszę państwa pożegnać. Ale ten baran jest po prostu strasznie upierdliwy.
Dotknij jej rogu.
Nina go nazwała Zenek. Proszę. Masz.
Ale jej usta wyglądają jak taki tyłek, takie.
<laughs>
Dlaczego?
Bo może ugryźć, tak.
Ej, tu jest wielka świnia. Patrz, na dole, tu.
Taka wielka tutaj jest. A tam są warchlaczki biegną.
Wtopiła się w tło.
Dobra, ta koza poszła za nami. A tu idzie jakaś inna jeszcze. Ej, znowu idzie za nami jakieś.
Pusto.
No kolejny z nami idzie. Czy ty, na, czy ty możesz zostawić nas w spokoju? No ja wiem, że ty chcesz, nie dostaniesz.
Na tyłek jej rzuciłam.
Nie, nie dam ci.
Ej, rzuciłam jej marchewkę na tyłek.
Czy ty możesz mnie zostawić w spokoju?
Lena.
Czemu to mnie goni zawsze?
Ej, to też mnie.
Będziesz moim towarzyszem? Ale wiesz, że ci nie dam. Może pod koniec, jak mi cokolwiek zostanie.
No właśnie, śmierdzę.
No tak to to ci nie dam. Nie myśl sobie.
Ej, a idziemy na górę, bo to są świnki morskie.
No to za chwilę pójdziemy.
Gdzie są świnki morskie?
Na górze, bo mama mi...
Idź ode mnie!
Mogę ci dać co najwyżej na tyłek i sobie zrzucisz.
Koniki! <laughs> Jakie piękne koniki!
Normalnie. Tu masz.
Dasz się pogłaskać po nosku? Daj się pogłaskać po nosku.
Nie, bo cię nie. Karmienie zwierząt tylko...
Już nie mam.
Eee.
Koń może ugryźć karmienie koni na własną odpowiedzialność.
Już nie mam. Tylko dłużej mogę.
Karmienie tylko wojty pokarmów od nas.
Ej.
Nawet niewielka ilość słodyczy może zaszkodzić zwierzęciu.
Ja, tu skoczyło. To gówno.
Nie krzycz.
Nie krzycz, bo koń się boi.
Ale to się wychyla.
Jaki masz piękny ryjek.
Ja się go boję.
<laughs> Oj, dzień dobry. Daj się pogłaskać po nosku. Czemu taki jesteś?
O, jak to słodko.
No malutki taki.
Nie je, tylko musicie dużą marchewką.
Źrebak.
Jak już nie macie, to nie karmcie, bo może ugryźć.
Patrz.
Ale on robi tak.
Chcesz?
Pozuje do zdjęcia.
E, ja mu nie robię zdjęć. Tak, piękny masz ryjek.
Ej,
To jest rzut na
Dasz się pogłaskać?
przejdź, ja wam zrobię zdjęcie.
konia.
Zareklamujesz się dobrze i ludzie będą ci dobrze dawać, yy, dużo dawać marchewek, wiesz o tym. No.
No chodź.
Daj się pogłaskać, no.
No nie trafi.
Dziewczyny, obróćcie się.
No, dzień dobry. I na wszystko mnie tu.
Bo one zaczynają rozumieć, co mówi ten.
To mnie chce zjeść, to mnie chce zjeść, a to szczególnie.
To na tyłku ci dam.
Chodź, zrobimy.
Każdym po tyłku dam. Patrz jak skacze.
<laughs> Jak zrzuca. A to coś...
Tu tobie też dam Willy na tyłku. A tobie też.
Nina, patrz, świnki do nas idą. Czy ty możesz mi nie, sap- nie, sa- nie sypać na buty piasku? Byłabym ci wdzięczna. Nina, patrz, małe świnki, można nakarmić świnki.
Nie oblaz.
<laughs>
Idź.
Idź ode mnie, nie dam ci. Dobra, ej, baran, który chce dostać? B, masz.
Tylko ten jest fajny, bo ten jest taki ziomuś, a ten niech idzie stąd. Precz mi stąd. A ty, ziomuś, możesz dostać na głowę.
<laughs> Czemu ty się boisz mu dać?
No zrzuć sobie.
Czekaj.
Mhm.
Ziomuś, masz. Dam ci.
Powiedziałam ci precz!
Ta co rzuca <laughs> marchewkami w kozę.
Precz ode mnie! Precz!
Wiesz, że ty zmęczenie. No dobra, może nie męczenie, ale to, to może ją zdenerwować. Nie, ty nie dostaniesz.
To niech się zdenerwuje, nawet niech kupę zrobi.
Albo dobra, masz. Proszę bardzo.
Hmm.
Daj się pogłaskać.
Kolego.
No taka jesteś, wymuszasz jedzenie i nawet się pogłaskać nie dasz? A z, to z takimi nie gadam.
Kici.
Żegnam.
Precz!
Właśnie, bo to denerwuje zwierzęta. Bo te Danielo jelenie wydają śmieszne dźwięki.
O.
Wydajcie dźwięki, wydajcie dźwięki takie śmieszne?
Chodźcie, okoneczki.
Nie chcą. Ale one robią takie śmieszne dźwięki.
Patrz, kolega biegnie, Lena! Nagraj mnie!
Takie, takie, takie dziwne dźwięki wydają.
Nagraj mnie! Takie wygra- wydawają, czekaj, dźwięki w konie chyba, czy coś.
Ale te, ale te Daniele wydają takie dźwięki, takie...
No takie pandy wydawają, wydają w Minecrafcie. Patrz, Lena, patrz, to jest przynęta.
<laughs> Patrzcie, jakiego speeda dostał. A ty nie dostaniesz, ty się nie chciałeś dać pogłaskać.
No, on jest śmierdzielem, chciałem mu marchewkę na dupie położyć, to od razu uciekł.
Jestem obrażona na ciebie.
A ten jest ziom na maksa cool.
A patrzcie, ile tam jest kur. Nawet gęsi są. Mam nadzieję, że na mnie nie zaczną gonić.
Są świnki morskie.
Bo ja nie lubię. Tak, i nasza ukochana rzecz, rzecz, którą najbardziej chcemy zobaczyć, czyli świnki morskie.
To tak gilgocze, jak mnie tak...
<laughs> Dobrze, to widzimy się później.
Chodź.
Do widzenia.
Karmę?
Jaką to ma bulwę na głowie.
To jest jego mózg.
Cześć, ziomuś. Ziomuś będzie dzisiaj naszym towarzyszem. Me stąd!
Co ty mnie?
Kury! Wam nie dam, ja się was boję, nie lubię was. No, nie. No nie syp!
O, połowałam prawie całe. Myślałam, że coś mi zostanie może.
Jaka śmieszna!
A ta karma jest też dla świnek morskich?
Piękna.
Ile ty masz?
Gęś. Dużo mam.
Tu masz wóz.
O, mam podwójny taki.
Weź im sypnij.
Ziomuś!
Lena, indyk!
Ło, indyk!
Ale ten ma łysy placek na tyłku.
Tylko mi się słabo trzyma trochę.
Ej! Lena, patrz, ten ma łysy placek na tyłku.
O, biedna.
Jaka biedna, to jest kogut.
To jest paw ten tutaj.
Jaki potężny.
To jest pawica.
To dla kurki Grażynki.
A ziomuś tam został, opuścił nas.
No ej! Ukradła mu łysa placka. A ja chciałam kurce Grażynce dać, tej biednej.
A która ty?
No tak, a jej łysy placek zabrał.
<laughs> No to właśnie ten łysy placek jest biedny.
No nie, on nie jest biedny, bo sypie prawie jedzenie.
No właśnie tak jest.
A ten ma chyba wysypkę.
Który?
Indy. Po, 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 po.
Patrzcie, jakie tam są potężne takie.
Ej, Lena, patrz, jak to jest baby. Widziałaś kiedyś baby kurkę bez grzebienia?
Nie.
Bo to jest taka baby, właśnie to jest jeszcze dziecko.
To mają takie tyłeczki.
Chodź.
No taka mini kurka. Dobra, idziemy do świnek morskich. Musicie zobaczyć to coś.
To jestem ja, kiedyś stanę.
Co to jest w ogóle? Kim ty jesteś?
Chciałabym, chciałabym go dotknąć po tym czerwo- czym czarnym. To tak kudłato wygląda i ma takie włoski jak zboże.
Jakie to śmieszne jest.
O, takie słodkie.
Dobry jest.
Patrz, przyszł, przylazły za nami. Ej, ziomuś tam cały czas siedzi. Opuścił nas. Ziomuś nas opuścił. No, poszedł.
Ej, to kapibar?
Tam jest paw.
No tak?
A ja nie wiem, czy tam są kapibary.
To kapibar!
Na razie to nie... Na,
Patrzcie, jaki paw ładny.
Ej, to jest kapibar albo bóbr.
na razie to nie jest istotne.
Tam Albinos.
Widzicie pawia?
Jaki ładny.
To jest iris.
Ej, bobry tam są.
Co?
To chyba bobry są, nie?
Taki perłowy, tak dupą trzęsie do mnie.
Patrzcie, jaki ładny taki. <laughs>
Zostana?
Ło, kozy!
O, bobry są.
Kolejne.
Ale owca.
Jakieś coś tam są. Widzimy jakieś dziwne stworzenia.
To są kapibary!
Nutrie.
Nutrie!
Nie, bo to pewnie jakiś...
Tu jest napisane.
Ale
Nutrie gryzą,
Jakie
kapibar...
zakaz wkładania palców do środka.
śmieszne, słodkie to jest!
Kapibar to może być odmiana nazwy.
Patrzcie, tutaj jest chyba kapibar. Chociaż nie, kapibary to są takie przerośnięte naprawdę.
Patrzcie, jakie... No ale to jest takie słodziutkie.
To są, to jest jak, to są nutrie.
O, jakie dzidziusie malutkie. A tam są świnki morskie?
O, poczekaj. Co ty mi robisz? Jakie śmieszne takie. Takie ładne.
Co tu pływa? Czubuś?
Boże, baby królik!
Ej!
O nie, Nina!
Nina! Nina, tam są świnki morskie! Takie dzieci, dzieci!
<clears throat> Idziemy do zwierząt.
I świnki!
A potem pójdziemy do królików. O, koszatniczki.
A to? Lena, one, one kupę jedzą. Taką.
Nie kupę, to jest
Lena!
Jaka słodka.
takie jedzonko dla nich.
O, tu biega taka fajna.
Małe świnki! Chodź, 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 chodź. To?
O, wejdzie do dziury. Albo nie.
Jak trutają!
O, no i widzicie?
Wow! Karmiłem.
O Boże!
To są mini króliki. Królik.
Królik!
Lena, bo tu jest taki
To jest
Ej, daj Kali.
patrz.
królik. O nie, niowly.
Ej, co się stało? Lena, patrz.
Dam mu jedzonko.
Utknął tu. Lena, patrz.
Są takie malutkie. Ej, ktoś chce? Może?
Przepraszam, ja już nie mam. Ej, był taki królik, który tutaj siedział i się go dało przez tu podrapać i
Patrz, jaka tu jest malutka taka.
O, patrzcie na te wiewióry.
on poszedł sobie poszedł.
To są sosnowiór, wiewiórka.
One jedzą to.
Nikt nie chce.
No. Jak was się otwiera?
Żal.
Nie
Że
Może ty chcesz?
otwiera się.
samodzielne królików wyciąganie jest
Nie, nie kombinuj.
Patrzcie.
zabronione. Wiewiórka! Patrz! Ja mi jedzenie zabiorę. Ka akrobatka!
Jakie to jest słodkie!
Ale ma żółte zęby.
Masz tu ode mnie.
Wow. Lena, patrz, tu jest ten królik teraz, patrz, patrz. Lena, znowu tu siedzi, możesz go pogłaskać.
A ja chcę cię pogłaskać, tylko poczekajcie, bo ja muszę to odłożyć tutaj. Jaki mięciutki.
On lubi marchewę. Brzusio mu pogłaskałam. On lubi marchewę.
A to są takie króliki. Damy mu jedzonko.
Piki.
Proszę.
Ej, to... A tu jeszcze masz wielkie świnki, patrz.
<laughs> Ja chcę temu czarnemu dać, bo się dał pogłaskać.
O. On jest najlepszy.
Proszę bardzo. Masz.
Proszę o ciszę, Lena.
Ojeju, co ty kupi?
Proszę o ciszę, chcę zbawić świnki morskie.
Ej, pieci, pieci, pupu.
Leona, zamknij swój ryj, chcę je zbawić.
<laughs> O nie, spadła mu marchewka. Dam mu.
A ja leci
Leci samolocik do dzióbka i jestem świnką.
Myślał, że leci do Ej, jedno oka nie ma. Który? No ten.
No czemu nie chcesz?
I Lena jedna się zatrzymuje i się na mnie patrzy, jak piszczę.
Ej no. On nie ma jeszcze oka.
Nie chcę.
Co?
No jeden oka nie ma.
Quick! Chodź tu.
O nie, Lena.
Quickuś. Co?
Jedna świnka.
Ojej, biedna, jedna nie ma oka. O, dzień dobry.
Ona nie lubi.
Co to na mnie?
Nie chcesz? O, zebrała mi. O, jeden królik chce ode mnie. O Jezus, ja nie chcę, żeby mi ta kamera wypadła.
Ile to są takie mini, mini, mini. Lena! Lena! To jest takie mini, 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 patrz.
Ale nie krzycz.
Patrz, to jest takie mini, mini, mini.
One są słodziutkie takie.
Bardzo mini.
O, jaka wielka.
Cześć! Cześć!
Jak się patrzy?
Cześć, Ewa! Lubisz mnie? Mają tutaj papugi, które gadają?
Nie wiem, może. Brzmi, jakby czkawki dostała. Szczekająca wiewiórka. E, odleciały. Nie chcą być na odcinku.
Patrz, tu jest Polska. Kura polska. Tak właśnie wygląda.
Witaj.
Nie puchaty.
Taki zielony, słodki. Schował się.
Tadej.
Czemu ta wiewiórka tak szczeka? Co jest z nią nie tak?
O, Lena, Bubuś.
A jeszcze innych nie oglądałem.
Nie, nie.
Bubuś mój Która?
Kochany ma brzusio.
Co? Dzień dobry.
Nie wiem.
Proszę bardzo.
Ojeju.
Nina, y, zaklinacz świnek.
Świnki!
Ja idę po drugiej stronie. Czekaj, chodź. O, marchewka.
Przepraszam was, świnki.
Halo!
Tutaj.
O, nie. Hej!
Mucha mi tu chodzi.
Halo! Nie umiem już moje bubuszki.
Dzień dobry.
Czekaj, może wam podzielę.
Patrz, to są takie babies.
Czy można głaskać?
No, nie wiem.
Kwi, kwi!
No nie wydają takich dźwięków. <laughs> One robią takie... Nie wiem.
O, widzisz?
Idę do emu. Czy takich dziwnych, śmiesznych ptaków. A je można karmić, czy nie można? No co się tego ode mnie oddalasz? Nie jestem niebezpieczna.
Mama.
Ja się jej boję dać marchewkę, bo ona mnie może zjeść. A ja nie chcę. A. Ma fajny ryj. O, czai się, czai się. Tu jakieś coś jest. Tu są takie śmieszne stworzenia. Ja się ich boję, ja je nie, nie dostaną ode mnie jedzenia. Ojoj, tutaj są place zabaw z królikami. Można się z królisiami pobawić. To jest taki fajny. Dzień dobry. Chciałbyś może do mnie przyjść? Mam dla ciebie marchewkę. Chciałbyś może? Ej, kić, kić, kić. Nie wiem, jak wołać króliki. Halo? Nie lubi mnie. Tu wylazł przed chwilą taki. O, widać jego łapki tutaj są. Dzień dobry. Chcesz może? A, nie, uciekł. Uciekł gdzieś tam w głąb. Nie chcę mi się już go szukać. Może tutaj jest więcej królików. Ale wątpię. No to jest kaczka. Dzień dobry. Chcesz może jedzenia? Kwa, kwa? Mhm.
Ale moment.
Były naleśniki?
Ale nie było skrzydeł.
Ale pani już zamyka. Pani już zamyka.
Pani już zamyka. Ja byliśmy, wychodziliśmy po obiedzie.
Mm, ogółem to... Mm, potem próbowałam złapać takiego małego królika, ale mi się nie udało niestety.
Nie, ja nie chcę.
No to daj.
Bo chciałam go pogłaskać i w ogóle dać innym też pogłaskać też, ale się nie udało.
Ale to znaczy ja mogę zjeść, ale ja nie powiedziałem, że ona nie chce.
I to by było w sumie dzisiaj na
Lena, skąd ty masz takie?
Pytam od dziesięciu minut.
tyle.
Kiedy?
To, to by było w sumie z dzisiaj na tyle. Jeśli wam się podobało, to możecie
Pięć minut temu.
Nie.
zostawić łapkę w górę.
Ja nie słyszałam.
Subskrypcję, jeśli chcecie, to też możecie zostawić. A ja się z wami żegnam.